W tym filmie pokażę Ci, jak możesz dodać muzykę w aplikacji CapCut. Na początku musisz nacisnąć opcję Audio, która znajduje się w lewym dolnym rogu. Nie możesz mieć nic zaznaczonego, ponieważ jeśli masz zaznaczony jakiś klip wideo, pasek na dole się zmienia. Dlatego odznacz wszystko i naciśnij Audio. Następnie kliknij Dźwięk, czyli pierwszą opcję. Tutaj mamy kilka możliwości. Jeśli zalogujesz się do CapCut, możesz uzyskać dostęp do wszystkich dźwięków z TikToka. Ale możesz też dodać muzykę bez logowania, naciskając ikonę ognia. Tutaj pojawiają się polecane piosenki i wystarczy, że pobierzesz tę, którą chcesz, a następnie klikniesz ikonę plusa, aby ją dodać. Piosenka zostanie dodana do projektu i jak wiesz, możesz ją teraz edytować, czyli przyciąć, ustawić moment rozpoczęcia i dowolnie nią zarządzać. Teraz przejdziemy do drugiej opcji, czyli dodania własnej muzyki do CapCut z Twojego iPhone'a. Aby to zrobić, ponownie odznacz wszystko i naciśnij Audio, potem i dźwięk, i teraz kliknij ikonę folderu, czyli drugą opcję. Tutaj masz kilka możliwości, skąd załadować dźwięk. Możesz go wyodrębnić z filmu, pobrać z urządzenia, czyli z Twojego iPhone'a, albo z iTunes. W tym przypadku wybierzemy z urządzenia. Kliknij, wybierz i otworzą się pliki na Twoim iPhone'ie. Jeśli masz tam zapisany jakiś plik muzyczny, wystarczy go wybrać, kliknąć w prawym górnym rogu przycisk do przesłania i gotowe piosenka zostanie dodana do projektu, tak jak ta, którą pokazaliśmy wcześniej. To są dwie metody dodawania muzyki do CapCut. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. A jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, sprawdź opis. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.